Ile lat miał najmłodszy rekordzista, który dostał się na Uniwersytet Harvarda? Jak długie liczby była w stanie przemnożyć w pamięci pewna geniuszka z Indii? I czy w zestawieniu dzieci geniuszy znalazło się miejsce dla jakiegoś Polaka lub Polki? Tego wszystkiego dowiecie się z dzisiejszego odcinka. Zaczynamy! Numer 10. Wolfgang Amadeusz Mozart. Urodzony w Austrii w Salzburgu w połowie XVIII wieku Wolfgang Amadeusz Mozart to chyba najbardziej znany przypadek dziecięcego geniuszu. Jak informuje Vivian Jiang z Business Insider, już w wieku 3 lat młody Wolfgang umiał grać na klawesynie, a w wieku 6 skomponował swój pierwszy utwór. Później nie zwalniał tempa. Gdy miał 8 lat, skomponował pierwszą symfonię, a 4 lata później operę. Encyklopedia Britannica przytacza anegdotę, która potwierdza geniusz kompozytora. Gdy miał 14 lat, w Watykanie usłyszał słynny wówczas utwór Miserere mei Deus, którego zapis nutowy istniał tylko w 3 kopiach. Młody Wolfgang nie mógł w nocy spać. Z nudów spisał więc utwór na nuty z pamięci. Numer 9. John von Neumann. Jedną z bardziej osobliwych umiejętności tego urodzonego w 1903 w Budapeszcie matematyka i pioniera nauk komputerowych przytacza Wikipedia. Von Neumann, którego ojczystym językiem był węgierski, już w wieku 6 lat potrafił opowiadać dowcipy w grece. Inną specyficzną rozrywką, w której von Neumann był niezły jako dziecko, było odpowiadanie na wyrywki na pytania dotyczące danych z książki telefonicznej. Jak wspomina Encyklopedia Britannica, potrafił także wyrecytować zapis całych kart z tej publikacji. Von Neumann, który od około 30 roku życia mieszkał w Stanach, był żywym kalkulatorem. Potrafił w ciągu sekund wykonywać w głowie skomplikowane obliczenia. Numer 8. Kishan Shrikanth. Dzieci geniusze zajmują się nie tylko muzyką czy skomplikowanymi obliczeniami, ale także sztuką filmową. Urodzony w Indiach Kishan Shrikanth to posiadacz rekordu Guinnessa jako najmłodszy reżyser filmowy, który wyreżyserował pełnometrażowy film fabularny na poziomie profesjonalnym, a dokonał tego w wieku 10 lat. Jak możemy dowiedzieć się z archiwalnego artykułu BBC News z 2006, dziesięcioletni wówczas Mr. Kishan, jak nazywali go podwładni na planie zdjęciowym, już wtedy miał na swoim koncie 24 występy w filmach i ponad 1000 epizodów w operze mydlanej nagrywanej w języku Kannada. Pierwszy film Kishana, Care of Footpath, opowiadał o problemie bezdomności wśród indyjskich dzieci. Numer 7. Shakuntala Devi. Pozostajemy w Indiach. Urodzona tam pod koniec lat 20. ubiegłego wieku, Shakuntala Devi także zapracowała sobie na wpis do Księgi Rekordów Guinnessa. Tak jak von Neumann, była żywym kalkulatorem, a w wieku 61 lat poprawnie przemnożyła przez siebie w głowie te dwie liczby. W ciągu zaledwie 28 sekund wskazała prawidłową odpowiedź. Pierwsze oznaki obliczeniowego geniuszu wykazywała jednak już w wieku 3 lat, grając z ojcem w sztuczki karciane. Inną pasją Devi było pisarstwo. Była pionierką badań nad homoseksualnością w Indiach. Dzięki książce, którą napisała w 1977, przyczyniła się do ocieplenia wizerunku osób homoseksualnych w tym kraju.
Numer 6. Pablo Picasso. Pablo Picasso w pewnym sensie był skazany na karierę malarską, jak zauważa Ivan Andrews z History.com. Ponoć nawet gdy jeszcze nie umiał mówić, już rysował, a gdy nauczył się mówić, jego pierwszymi słowami były prośby o ołówki. Jako syn malarza i nauczyciela sztuki Picasso od najmłodszych lat zdobywał wykształcenie malarskie. W wieku 8 lat namalował swój pierwszy znany obraz, Picadora, który obecnie jest w słynnym nowojorskim Muzeum Guggenheima. Jak informuje Evans, już w wieku 14 lat Pablo przegonił w umiejętnościach swego ojca i dostał się do prestiżowej szkoły w Barcelonie, a zaledwie rok później namalował płótno o dużych rozmiarach, pierwszą komunię, o której było głośno w lokalnej prasie. Malarz pozostawił po sobie 22 tysiące dzieł. Pytanie na dziś, a jaką supermoc wy objawialiście, gdy byliście dziećmi? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Numer 5. Maria Curie Skłodowska. W dzisiejszym odcinku znalazło się miejsce dla dziecięcej geniuszki i z naszego kraju. Choć Maria Curie Skłodowska zasłynęła swymi dorosłymi odkryciami, to już jako dziecko przejawiała niecodzienne zdolności. Jak wspomina portal Mental Floss, młoda Maria już w wieku 4 lat potrafiła czytać po rosyjsku i francusku, pomagała także rodzeństwu z pracami domowymi z matematyki. Ponoć potrafiła też przywołać wydarzenia z bardzo odległego, wczesnego dzieciństwa. Była pierwszą kobietą, która zdobyła Nagrodę Nobla i to dwukrotnie, z czego drugą w dziedzinie chemii w wieku zaledwie 44 lat. Ku upamiętnieniu tego wydarzenia ONZ w jego 100. rocznicę mianowała rok 2011 Międzynarodowym Rokiem Chemii. Numer 4. William James Sidis. Vivian Jiang z Business Insider określiła Williama Jamesa Sidisa najmądrzejszym człowiekiem, który kiedykolwiek żył. Takie określenie nie dziwi, biorąc pod uwagę, że jego IQ oszacowano na 250-300 punktów. Dla porównania IQ Alberta Einsteina szacuje się na ponad 160, a żeby zostać określonym jako geniusz, przydałoby się uzyskać powyżej 140. Sidis, Amerykanin urodzony pod koniec XIX wieku, przejawiał niesamowite zdolności matematyczne i językowe. Legenda głosi, choć wielu wskazuje, że brak na to jednoznacznych dowodów, że mówił około 25 językami. Faktem jest natomiast to, że w swoim czasie ustanowił rekord młodego wieku dostania się do prestiżowego Uniwersytetu Harvarda. Miał wówczas zaledwie 11 lat. Numer 3. Judith Polgar. 43-letnia obecnie Węgierka Judith Polgar sprawiła, że szachy przestały być postrzegane jako domena mężczyzn. Jak informuje Encyklopedia Britannica, jej ojciec, psycholog edukacji, uważał, że wyjątkowe zdolności nie są skutkiem wrodzonego talentu, ale raczej odpowiedniej praktyki. Postanowił sprawdzić tę tezę w praktyce i tak oto jego wszystkie trzy córki okazały się geniuszkami szachów. Na szczególną uwagę zasługuje Judith, która w 91 zdobyła tytuł Grandmaster, wygrywając Mistrzostwa Węgier. Osiągnęła ten tytuł jako najmłodsza osoba w historii. Miała wówczas zaledwie 15 lat i 5 miesięcy i pobiła dotychczasowy rekord, który dzierżył mistrz świata Bobby Fischer. Judith już w wieku 5 lat potrafiła pobić w szachy osobę dorosłą, nawet nie spoglądając na planszę.
Numer 2. Laurent Simon. W listopadzie zeszłego roku dziewięcioletni Belg Laurent Simon miał szansę zostać najmłodszą osobą na świecie, która ukończy uniwersytet. Zwróćcie uwagę, że mowa tu już o uzyskaniu dyplomu, a nie o dostaniu się na studia. Jak informuje magazyn New Straits Times, dziewięciolatek był na ukończeniu studiów inżynierii elektrycznej na Politechnice w Eindhoven. Cały kurs zajął mu 9 miesięcy. Uzyskanie dyplomu miało odbyć się w grudniu. Niestety władze uczelni postawiły przed chłopcem kolejne egzaminy, które opóźniłyby zakończenie studiów do połowy 2020. Wówczas Laurent nie pobiłby rekordu. W odpowiedzi wraz z rodzicami postanowił rzucić studia. Z pewnością ma jeszcze czas do namysłu, co chce robić w życiu, a może nie podołał imprezom w akademiku. Numer 1. Stevie Wonder. Urodzony w 1950 w Saginaw w stanie Michigan jako Stuland Hardaway Judkins, muzyk szybko zapracował sobie na swój sceniczny pseudonim, zaczynając w bardzo młodym wieku jako Little Stevie Wonder. Swoje pierwsze utwory prezentował profesjonalistom już w wieku 11 lat, szybko rozpoczynając współpracę z wytwórnią muzyczną Motown Tamla. Utrata wzroku w wieku niemowlęcym nie przeszkodziła mu w opanowaniu umiejętności komponowania, śpiewania, grania na pianinie, organach, harmonijce czy perkusji. Jak informuje Encyklopedia Brytanika, już w wieku 21 lat miał na koncie kilkanaście wielkich hitów, jak choćby utwór Fingertips, który znalazł się na miejscu pierwszym zestawienia Hot 100 amerykańskiego magazynu muzycznego Billboard. Miał wówczas 13 lat, co uczyniło go najmłodszym artystą w tym rankingu w historii. I to już wszyscy młodzi geniusze na dziś. Właśnie widzicie najciekawszą odpowiedź na pytanie, które zadałem w poprzednim odcinku. Jeśli chcecie zobaczyć w następnym filmie swój komentarz, koniecznie odpowiedzcie na moje dzisiejsze pytanie. Sprawdźcie również pozostałe filmy, w których przybliżam losy niesamowitych postaci. Piona!